Uwaga, uwaga, proszę Państwa, już za chwilę, już za minutę rozpoczniemy szesnastą galę Kołobrzeska Róża Wiatrów Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy i przyjaciele Kołobrzegu, witamy serdecznie na wyjątkowym wieczorze gali Kołobrzeska Róża Wiatrów. Dziś w sercu nadbałtyckiego Kołobrzegu spotykamy się, aby uhonorować tych, którzy swoją pracą, pasją i zaangażowaniem prowadzą nasze miasto ku lepszej przyszłości. Niczym róża wiatrów wskazująca właściwy kurs.
Mam nadzieję, że nikt nie cierpi na chorobę morską, bo przed nami długa noc pełna emocji, wzruszeń i kilku morskich niespodzianek. Zapnijcie więc kamizelki ratunkowe, nasza podróż zaraz się rozpocznie.
Przed nami wieczór pełen wzruszeń, dumy i inspiracji. Będzie poważnie, ale nie zabraknie także nuty humoru. W końcu Kołobrzeg to miasto pełne radości i pozytywnej energii, prawda?
No prawda czy nie? Nic nie słychać w ogóle.
Nie ma brawa, tak? A, ściągi nie ma. Pragniemy w tym miejscu powitać bohaterów dzisiejszego wieczoru, a mowa tu oczywiście o reprezentantach organizacji pozarządowych. Stowarzyszenie Amazonek w Kołobrzegu,
Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych Atena.
Koło Myśliwskie Rybitwa.
Kołobrzeskie Bractwo Kurkowe,
Klub Strzelecki Kołobrzeg.
Stowarzyszenie Miłośników Dawnej Motoryzacji.
Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze,
Liga Morska i Rzeczna.
Stowarzyszenie Pieśń Żołnierska.
Ochotnicza Portowa Straż Pożarna Tryton,
Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu.
Stowarzyszenie Grupa Ratownicza Paramedic.
Bałtycki Hufiec Morski Związku Harcerstwa Polskiego.
Polski Czerwony Krzyż.
Fundacja Bezpieczny Powiat.
Stowarzyszenie Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Stowarzyszenie Klub Pioniera Miasta Kołobrzeg.
Stowarzyszenie dla Osób z Chorobą Nowotworową Wiktoria.
Stowarzyszenie Kołobrzeskich Poetów.
Jacht Klub Marynarki Wojennej Kotwica. Proszę, abyśmy teraz wspólnie powitali przedstawicieli władz miasta oraz naszych wyjątkowych gości honorowych. Zastępcę prezydenta miasta Kołobrzeg panią Ilonę Grendas-Wójtowicz oraz wicestarostę kołobrzeskiego pana Jana Kusia. O, Jacka, przepraszam najmocniej. Stres.
Witam również uczestników dzisiejszej gali, przyjaciół i sympatyków Ligi Morskiej i Rzecznej, tych, którzy wspierają jej działania na rzecz popularyzacji Polski morskiej.
Prosimy teraz pana prezesa Ligi Morskiej Rzecznej, pana Marka Padiasa, o kilka słów na temat genezy powstania tejże gali.
Tak jest, proszę Państwa, minęło już szesnaście lat od tego momentu, kiedy w gościnnych progach Karczmy Solnej spotkaliśmy się, aby po raz pierwszy wybrać laureata Kołobrzeskiej Róży Wiatrów. Pomysłodawcą tej idei był i jest pan Jan Śleszyński. Wielkie brawa! I Stowarzyszenie Kołobrzeg dwa tysiące dziesięć. Od tego momentu, od tego momentu nieprzerwanie trwamy i nieust-, nieustępliwie działamy na rzecz naszego miasta. Rokrocznie Kołobrzeska Róża Wiatrów dociera do kolejnych laureatów i jest to nagroda, którą przyznaje kapituła reprezentująca organizacje pozarządowe działające na terenie miasta i powiatu kołobrzeskiego.
Chcielibyśmy złożyć podziękowania naszym gospodarzom. Państwo Wioletta i Grzegorz Rydwańscy są z nami od początku. To w gościnnych progach Karczmy Solnej możemy wspólnie z kolejnymi laureatami Kołobrzeskiej Róży Wiatrów bawić się i celebrować miniony rok. Za Państwa otwarte serce, wsparcie i bezinteresowność serdecznie dziękujemy.
I zapraszamy tu do nas panią Wiolettę i Grzegorza.
Proszę Państwa, teraz czas na nagrodę dla tych, którzy nie boją się łapać wiatru w żagle i odważnie trzymają kurs łodzi o nazwie Kołobrzeg. Przed nami wyjątkowy moment. Nagroda główna, tytuł i statuetka Kołobrzeska Róża Wiatrów wędruje do... no właśnie do kogo? I proszę Państwa, zanim się dowiemy, prosimy o wystąpienie tutaj szanownego kolegi Zbigniewa Krzysztofiaka. Oddaję mikrofon.
Laudacja na cześć tego, kto zostanie dzisiaj laureatem Kołobrzeskiej Róży Wiatrów.
Obcowanie z poezją jest swego rodzaju terapią. Służy oderwaniu się od codzienności, a także od wyrzuceniu z siebie tych emocji, które w inny sposób nie mógłby znaleźć ujścia. W tym kontekście jest nieocenioną wartością w czasach pędu i problemów rozmaitej natury związanej ze zdrowiem psychicznym. Członkowie stowarzyszenia działają na rzecz nie tylko siebie, ale także są otwarci na współpracę z innymi. Dla ludzi młodych to pierwsze zetknięcie się z literaturą piękną i możliwość publikacji swoich prac, a dla seniorów to możliwość rozwijania lub powrócenia do dawnych pasji. Sposób na ciekawe i aktywne spędzenie czasu. Dla każdego to moment wyciszenia w tym zwariowanym świecie. Stowarzyszenie, będąc ważnym i szczególnym punktem w kulturalnej mapie miasta, to jedne z niewielu, a w zasadzie jedyne stowarzyszenie spotykające się regularnie od dwudziestu pięciu lat co czwartek. Otwarte jest na wszystkie inne chętne osoby do podzielenia się swoją twórczością albo do zapoznania się z kulturą literacką naszego regionu. Ta stała aktywność służy inspiracjom i pozwala na rozwój, wymianę doświadczeń, krzewienie piękna, słowa wśród mieszkańców i zachęcenie, zwłaszcza ludzi młodych, do pisania i do wyjścia ze swoją twórczością. Każdego roku stowarzyszenie, korzystając ze wsparcia Urzędu Miasta, wydaje co najmniej dwa tomiki debiutującym autorom oraz corocznie oficynę kołobrzeskich poetów i malarzy.
Która podsumowuje roczny dorobek autorów. Reasumując, członkowie stowarzyszenia, poeci, dążą do publikacji dorobku indywidualnie oraz w ramach wydawnictw zbiorowych. Jest to naturalny i konieczny etap rozwoju i doskonalenia twórczości, co jest tytułowym celem stowarzyszenia. Działalność stowarzyszenia skierowana jest na zewnątrz, w stronę czytelników. Kolejne publikacje kreują, podtrzymują i rozwijają lokalne środowisko czytelnicze, podnosząc poziom lokalnej kultury i umiejętność komunikacji językowej. Działalność stowarzyszenia poszerza ofertę dla mieszkańców i gości o elementy kultury wysokiej, jak poszerzeniem oferty kulturalnej w środowisku lokalnym, wzbogaceniem oferty dla twórczej kołobrzeskiej młodzieży, dorosłych i seniorów, przybliżeniem społecznej lokalnej i gościom twórczości kołobrzeskich autorów, wkładem kołobrzeskiej inteligencji w dorobek lokalnej i ponadlokalnej kultury, uwrażliwieniem odbiorców na piękno poetyckiego słowa i innych dziedzin sztuki, rozbudzeniem potrzeby twórczości, zainteresowania sztuką i kulturą języka, aktywizacją i integracją kołobrzeskich środowisk twórczych, literackich, muzycznych, malarskich, tanecznych. Dziękuję.
Tak tylko napomknę, proszę Państwa, treningi nie poszły na marne. Żelazny biceps utrzymałam, chociaż było ciężko. A teraz, co niektórzy pewnie się już domyślili, ale prosimy o oficjalny moment i odczytanie decyzji kapituły Nagrody Kołobrzeskiej Róży Wiatrów pana Marka Padiasa.
Chyba już wiemy, ale jeszcze musi się stać zadość. Kołobrzeska Róża Wiatrów, nagroda ustanowiona przez organizacje pozarządowe działające na terenie miasta Kołobrzeg. Za osiągnięcia w pracy na rzecz mieszkańców Kołobrzegu kapituła nagrody na posiedzeniu w dniu trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na podstawie paragrafu pierwszego regulaminu przyznawania nagrody postanowiła Nagrodę Organizacji Pozarządowych Kołobrzeska Róża Wiatrów za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przyznać Stowarzyszenie Kołobrzeskich Poetów.
Wielkie brawa!
Nagrodę wręcza przewodniczący kapituły w asyście zastępcy prezydenta miasta Kołobrzeg pani Ilony Grendas-Wójtowicz oraz wicestarosty kołobrzeskiego pana Jacka Kusia. Zapraszamy.
Zapraszamy przedstawicieli również. I jeszcze raz prosimy o wielkie brawa dla laureata. Władze miasta prosimy o krótkie laudację, a samego triumfatora o krótkie expose na temat swojej działalności.
Szanowni Państwo, czyniąc ukłon w stronę kapituły, która wyróżniła nasze stowarzyszenie, składamy serdeczne podziękowania. Ale myślę sobie, że ta decyzja, którą kapituła podjęła, była dość odważna i ważna, ponieważ doceniła nie spektakularne sukcesy, które e, rzadko bywają trwałe, ale doceniła pracę taką naszą u podstaw, która ma szansę przerodzić się w sukces trwały. Nasze stowarzyszenie istnieje od ćwierćwiecza i nie zmieniło swoich założeń, jakimi są nieustanna praca nad doskonaleniem warsztatu, pomoc dla debiutantów i stworzenie przyjaznego klimatu pozwalającego wyjść twórcom z przysłowiowej szuflady. I to właśnie otwarcie dodało również i nam odwagi i motywacji, abyśmy to my w tym roku wyszli z przysłowiowej szuflady i przypomnieli, że w Kołobrzegu jest grupa zapaleńców spotykających się od lat co czwartek w gościnnych progach biblioteki, którym leży na sercu nie tylko kontynuowanie i ocalenie od zapomnienia dzieła poprzedników, ale także praca teraźniejsza, chęć rozwoju, by nasz wkład w środowisko, w budowanie środowiska literackiego coraz bardziej się zaznaczał. Z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić założyciela stowarzyszenia, pana Piotra Bednarskiego, którego wkład w literaturę polską i na rzecz, nasz, na rzecz naszego regionu jest nieoceniony. Również chciałabym pozdrowić wieloletniego prezesa stowarzyszenia, pana Eugeniusza Koźmińskiego, który co roku udowadnia, że wiek to tylko liczba. Podziękowania chciałabym również rozpocząć e, od pani prezydent Anny Mieczkowskiej, która wpadając na szalony i pomysł, jakim był start Kołobrzegu do, sto, do Europejskiej Stolicy Kultury, e, rozbudziła w nas szansę, motywację e, i to, że, e, że dodała nam tym wszystkim odwagi. E, a Kołobrzeg mógł udowodnić, że ma się czym w tej dziedzinie pochwalić. Równie wielkie ukłony należą się naszym wieloletnim sympatykom i przyjaciołom, dającym nam nieustanne wsparcie. Szczególnie chcieliśmy podziękować pani Katarzynie Pechman oraz pani Ilonie Grendas-Wójtowicz.
Również Bibliotece Miejskiej na czele z panią Moniką Dziedzic oraz wszystkimi pracownikami. Należą się im oddzielne ukłony za stworzenie nam przestrzeni do cotygodniowych spotkań. Pracownikom i kierownictwu Laboratorium Adebar, dawnemu, Krzysz- dawnemu kierownikowi Krzysztofowi Landsbergowi oraz przejmującej po nim dzieło Klaudii Rubanowicz za otwarcie się na poezję żywą i możliwość comiesięcznych spotkań, ogromnie ważnych dla nas, bo przywracających dawną tradycję tego miejsca, gdzie poezja była tam jedną z najważniejszych rzeczy. Dariuszowi Kalecie, stojącemu na czele Galerii Sztuki Współczesnej, za otwarcie się na cudowny mariaż poezji z malarstwem, które przecież wzajem się przenikają. Regionalnemu Centrum Kultury, władzom muzeum, wszystkim pracownikom Kołobrzeskiego Instytutu Kultury i Promocji, a najmocniej naszym sympatykom, którzy chodzą na spotkania, piszą do nas, wspierają i nie zawodzą. I oczywiście wszystkim byłym i obecnym członkom stowarzyszenia. Myślę też, że ten ubiegły rok i nasze starania o Europejską Stolicę Kultury, w które się zaangażowaliśmy, wpisuje się doskonale w coś, co się nazywa Małym Centrum Świata. Czyli to są ludzie i grupy, które są blisko zaprzyjaźnione z mieszkańcami, z instytucjami, a i te starą się, stają się przez to dla nas bardziej przystępne. To wszystko jest ich zasługą, a trzyma nas w ryzach obecny tu prezes Wojciech Czaplewski, któremu również się nisko kłaniam, jako, jaka, jako wisienkę na torcie i oddaję mu mikrofon.
To jest moja zastępczyni, Emanuela Czeladka. Znakomita poetka, która zastępuje mnie godnie, między innymi czyniąc z naszego stowarzyszenia taki rozsadnik nowych idei. Do nich należy na przykład cykl spotkań Poezja Żywa. Zapraszam, każdy drugi wtorek miesiąca Laboratorium Kultury Adebar. No i mamy także taką odrośl muzyczną, czyli zespół Mewa, którego połowę widzicie Państwo, tę ładniejszą połowę koło mnie. Myślę, że jeszcze zobaczycie troszkę więcej. Nie będę już oczywiście tutaj opowiadał o tym, co robimy. Robimy naprawdę dobre rzeczy, mądre rzeczy i wychodzimy na zewnątrz coraz bardziej. To znaczy coraz bardziej nam zależy na tym, żeby istnieć, żeby poezja i to wszystko, co wokół niej, czyli na przykład muzyka, na przykład malarstwo, na przykład działalność wydawnicza czy, czy organizacja przedsięwzięć kulturalnych. Myśmy nawet w tym roku, proszę Państwa, w tym minionym roku Prawda? Zatańczyliśmy nawet e, publicznie, więc <laughs> i to był taniec nowoczesny, proszę Państwa, więc e, to wszystko w ramach promocji miasta e, i tego, że leży nam na sercu dobro, dobro naszej lokalnej społeczności. Ja już więcej nie będę mówił, mam jeszcze coś do powiedzenia potem, ale to już będzie zupełnie co innego. E, Także na razie to wszystko. Dziękuję bardzo za, za uważne słuchanie nas obojga i życzliwość, którą widzę w Państwa twarzach.
Dowiedzieliśmy się od pana Wojtka, że jest nowa wartość w stowarzyszeniu. Dzisiaj będzie na pewno okazja do tańców, ale zanim to nastąpi, ta najważniejsza chwila, wręczenie Kołobrzeskiej Róży Wiatrów.
Teraz prosimy panią prezydent tutaj do nas.
Może trochę niewidocznie, ale jednak. Szanowni Państwo, w imieniu Pani Prezydent Anny Mieczkowskiej oraz własnym najpierw przekażę upominek, bo za chwilę mi ręce zemdleją. Przepraszam, jest ciężkie. Ale chciałabym przede wszystkim pogratulować oczywiście otrzymanej nagrody tego wspaniałego wyróżnienia Kołobrzeskiej Róży Wiatrów, wyróżnienia dla organizacji pozarządowej. A ja nie ukrywam, że jest mi niezwykle przyjemnie, że to właśnie Stowarzyszenie Kołobrzeskich Poetów tą nagrodę dzisiaj otrzymuje. Wiele informacji już tutaj padło, ale ja myślę, że najważniejsze jest to, że kołobrzescy poeci, wszyscy członkowie tak naprawdę słowo, które tak pielęgnują, które jest dla nich bardzo ważne w tworzeniu, w ich twórczości, które pielęgnują, które modyfikują, które przelewają na papier, dzieląc się z nami wspaniałymi treściami, bardzo często zamieniają w czyn. I my to bardzo mocno widzimy, jak wspieracie, angażujecie się w rozwój kultury w naszym mieście, a tym samym w rozwój naszego pięknego miasta Kołobrzegu. I to niesamowite wsparcie i zaangażowanie czujemy na co dzień i za to chciałabym Wam w szczególności dzisiaj w imieniu Pani Prezydent Anny Mieczkowskiej oraz własnym podziękować. Ja dziś nie wyobrażam sobie obszaru kultury bez Was i myślę, że wszyscy inni również. To, jak do tej pory działacie, jak pokazujecie, jak odkrywacie się przed nami na co dzień ze swoją twórczością, jest czymś pięknym i niezastąpionym. I ja z dumą mogę tylko, mówiąc o tym, jak prężnie działają organizacje pozarządowe na terenie naszego miasta, Chwalić się tym, co robicie na co dzień, bo to jest coś pięknego, niezapomnianego i myślę, że te słowa, które wypowiedziałam, są absolutnie niewystarczające, ale mam nadzieję, że choć odrobinę przyczyniają się do tego, że ta nagroda staje się jeszcze ważniejsza. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i gratuluję.
Szanowni Państwo, ja również przyłączam się do tych pięknych życzeń i gratulacji. Po tak długim, pięknym przemówieniu Pani Prezydent mam okazję do tego, żeby powiedzieć krótko. Ja mam, ja w swoim imieniu, ale również całego zarządu powiatu kołobrzeskiego bardzo serdecznie gratuluję zwycięzcom tegorocznej Róży Wiatrów, ale przy okazji bardzo serdecznie również dziękuję wszystkim stowarzyszeniom, które nadają tempo nam, samorządowcom, do tego, abyśmy nadążali za waszymi kreatywnymi pomysłami, które potem mają swoje odzwierciedlenie w życiu miasta. To jest piękne i Kołobrzeg jest specyficznym miastem. To miasto z duszą, ale tej duszy by nie było, gdyby nie organizacje. Organizacje, w których działa bardzo dużo wartościowych ludzi. Głębokie ukłony, podziękowania, wszystkiego dobrego, a jeszcze raz gratulacje zwycięzcom.
Ta fotografia to zdjęcie, które wykonał również artysta, pan Robert Gauer, kołobrzeżanin. Przedstawia barkentynę Pogorię, na którym to żaglowcu kołobrzeżanie w ubiegłym roku przypłynęli tu do naszego miasta. A kobieta w tańcu, koń w galopie i żaglowiec pod żaglami to są niezapomniane, piękne wartości. Dzisiejszy laureat no, kieruje nas w te właśnie klimaty, dlatego jeszcze raz serdeczne gratulacje.
Szanowni Państwo, powoli dopływamy do końca części oficjalnej gali. Dziękujemy laureatom i nagrodzonym. Wasze działania przypominają gwiazdy na kołobrzeskim niebie, inspirujące i wskazujące właściwą drogę innym.
Bardzo dziękujemy wszystkim gościom, przyjaciołom z Ligi Morskiej i Rzecznej, którzy zaangażowali się do organizacji dzisiejszego wyjątkowego wieczoru. Zapraszam teraz do zdjęcia pamiątkowego oraz dalszej części naszego spotkania przy stołach oraz na parkiecie. Pięć minut dla fotoreporterów.
Tylko szaleńcy piszą wiersze, w zasadzie po co i komu. Budują ludziom domy z papieru, słowami piszą świętą ikonę. Tylko szaleńcy niepraktyczni śledzą nocami Wenus po niebie i mówią: patrz, pięknie jest nocą, dwa gwiezdne wozy jadą do ciebie. Tylko szaleńcy niepraktyczni śledzą nocami Wenus po niebie i mówią: patrz, pięknie jest nocą, dwa gwiezdne wozy jadą do ciebie.